Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale OZI Airsofta. Dzisiaj sobie polecimy z unboxingiem, tak jak zapowiedziałem, może być z lekkim opóźnieniem, bo miałem problemy w ogóle z aparatem i nie chce mi łapać w ogóle nie chce mi łapać tej ostrości. Teraz może wyjdzie. Zobaczymy. I lecimy sobie z unboxingiem MP5, dokładnie CM.041 z szynami. Sama MP5 wylądowała u mnie w ten sposób, że tak właściwie był to kompletny fart, bo byłem na otwarciu sklepu Deltashop, tak? Gdzie właśnie, jak niektórzy się orientują, rozpoczęli działalność w sklepie stacjonarnym, gdzie można sobie teraz na luzie pójść i kupić. Nie jest to tylko odbiór osobisty w punkcie, tylko można sobie już normalnie tam wejść, pooglądać wystawę i wybrać coś dla siebie. I dlatego, że po prostu mieli to otwarcie sklepu, no to raz, że były jakieś tam promocje, dwa, że było losowanie, gdzie po prostu można było wygrać MP5, można było wygrać Cymoglocka i można było jeszcze wygrać Polara z Helikona. W sumie dwa rodzaje Polara, tylko że to było chyba do wyboru, nie jestem teraz pewien. No i jeszcze 250 zł na serwis. I właściwie to u mnie było tak fartem, no bo poszedłem po coś zupełnie innego do sklepu, ale że nie mogłem się dodzwonić do kumpla, no to po prostu zirytowany poszedłem i kupiłem coś innego w międzyczasie. I okazało się, że akurat wygrałem. No, co ciekawsze, chwilę przed tym, jak dostałem telefon od obsługi właśnie Delta Shopu, no to mówiłem do znajomej tak dla jaj, że o, coś czuję, jak nic wygram MP5, no nie? I to właściwie było tak dla jaj, a później chwilę po tym dosłownie telefon i dzień dobry, no czy pan taki i taki, no tak, MP5 pan wygrał, no spoko. Także tak to wyglądało. Na początku, jak widzieliście, była taka szybka droga do Delta Shopu i sobie lecimy w ogóle już z unboxingiem, żeby nie przedłużać, tak szybko powiem co i jak o tej replice. No i powiem, co nie myślę, no. Dobra, zaczynamy. Trym, trym, trym. Pudełko się otwiera. I to, co mamy, czyli standard.
Makulatura.
Makulatura. Znaczy nie, to trzeba czytać. To pamiętajcie, to trzeba wszystko przeczytać.
A w sumie przydatne może być tylko to, jak ktoś chce się bawić w serwis czy coś, ale nie wiem, jakoś nigdy nie używałem. Chociaż nie, raz do gaziaka użyłem. Do gaziaka raz użyłem, to mi się przydało. No i wiadomo, styropian, żeby nic tam tu nie latało. Replikę zostawimy sobie na koniec, replikę sobie omówimy na samym końcu. Zaczniemy może od pudełeczka. Co mamy w pudełeczku? Każdy, kto oglądał <laughs> jakieś unboxingi albo kupił nową replikę, to wie. W sumie to jest moja pierwsza nowa replika w życiu. Jakoś byłem zawsze przeciwnikiem kupowania nowych replik. No i wiadomo, shit kulki, które się nadadzą jedynie do, nie wiem, do rzucania. No albo do tych, jak z butelek się i z balonów się kiedyś robiło takie te, no, do strzelania, no to pukawki, to z taką samą pukawką można to zrobić. To niczego więcej to się nie nadaje, jak wiadomo. No i najprostsza ładowarka w Tamii. Też kompletny bullshit, 5 zł. No ale wszędzie dodają, także nie ma co. Plus taki, <laughs> że zawsze narzekałem, że nie mam po prostu, jak przychodziła mi jakaś replika na serwis, narzekałem zawsze, że nie mam po prostu czym naładować czasem baterii, jak ktoś mi przysłał w Tamii, bo sam zawsze zmieniam wszystko na T-Connecty. I teraz mamy sobie jeszcze imbus. Imbusik również był w tej paczuszce. Mam nadzieję, że zaraz tego nie pogubię. Dobra, lecimy dalej. Magazynek. Magazynek metal. Metal, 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 taki fajny, zimny metal. Nie wygląda jak jakiś ten bubel. No całkiem spoko, wiadomo, high cap na 200 kulek, 250 chyba. Wsypujemy sobie tutaj normalnie, no to wiadomo, podkręcanie też miodzio. Wkład oczywiście plastik, sam na zewnątrz sama skorupa jest metal. I tak prawdopodobnie <laughs> przerzucę się na midcapy gdzieś w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję, jak dobrze to wypali, bo planuję zostawić jedną replikę, a Beryla mieć u siebie w domu, a w Warszawie MP5. Kolejna rzecz, którą dostajemy sobie w zestawie, to jest rączka pionowa, chwyt pionowy, żeby być tactical, i ona jest tutaj tak odkręcana, tutaj taki bajerek się dociska, wtedy jak sobie to dokręcamy i ona się nam trzyma. Możemy sobie też całkowicie wykręcić. O, to jest, proszę was, na takim gwincie. No i o, to tak to wygląda. Zaraz sobie to przykręcimy już do repliki, zobaczymy, jak to będzie wszystko się pasowało do siebie. Dalej, mamy baterię. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ile jest, bo mówię, z fokusem jest coś nie tak. No ale docelowo jest tutaj 1200 mAh. Tak, czyli standardowy NIMH 8.4. Wiadomo, na dłuższą <laughs> metę to jest bullshit i syf, który w zimie zbyt długo nie podziała i tak pewnie z domu przywiozę sobie tutaj Lipo 7.4, 30 i 1300 bodajże. I dobra, co dalej mamy? Mamy oczywiście wycior. A, dobra, jeszcze odłożę na chwilę. Mamy wycior, wycior jak wycior, nie ma co opowiadać. Każdy wie, jak wygląda wycior. No i mamy replikę samą w sobie.
Sama replika sama w sobie przychodzi nam w taki oto sposób. Jest to ze składaną kolbą, mamy risa i wszystko wygląda sobie tak. Całkiem spoko. Na pierwszy rzut oka powiem Wam, że w ogóle no miodzio, nie powiedziałbym, że Chińczyk. Normalnie na pierwszy rzut oka serio nie powiedziałbym, że Chińczyk. Kolba się oczywiście rozkłada, zaczepia się na taki chwyt, właściwie chyba to samo, co jest w G36, dokładnie ten sam sposób. Rozłożona nam wygląda tak, całkiem spoczko, fajnie wyważona, całkiem przyjemnie się trzyma, wygodna. To tak o, jak się tak złapie, jak się przyłoży do dołka, całkiem spoczko. No ale dobra, no koniec pierdzielenia i teraz czyste konkrety. Co tutaj, co z czego mamy? Oczywiście jest tu połączenie metalu, właściwie to sheet stopu sheetowego, tak, czyli znal, czyli gównolit tak zwany i plastik. Wątpię, żeby tu coś było ze stali, ewentualnie jakiś tam, nie wiem, może mała śrubka, mały pin czy coś, ale zapewne nic więcej. Lecąc sobie od przodu, co tam mamy metalowego? Rzecz jasna tłumik. Tłumik jest metalowy, muszka razem z samym, no, samą budową również. Metal, dalej mamy cały grzbiet mamy metalowy, cały upper body mamy również metalowy, tutaj wszędzie jest metal, lower jest plastikowy, tak? Czyli oto wszystko mamy w plastiku. Plastik fajnej faktury, nie jest to typowy chiński, taki strasznie aż ociekający chińszczyzną, tylko taki, no, całkiem spoko. Mówię, dlatego <laughs> pierwszy ten, jak się weźmie, no to ciężko powiedzieć, żeby to był na 100% Chińczyk. Co dalej mamy? Rzecz jasna, spust metal, no, <laughs> ale to jak wszędzie. Kamunk oczywiście plastik, metal i selektor plastik, rzecz jasna mamy w trzech pozycjach. Tutaj mamy ten, tutaj mamy zablokowany, mamy semi i mamy auto. I oczywiście dwustronny, tak, czyli tak jak przystało na repliki MP5 czy GT. Co mamy dalej? Oczywiście przeziernik. Przeziernik regulowany, możemy sobie kręcić do woli, do woli sobie możemy kręcić jak chcecie, w którą stronę chcecie, możecie sobie kręcić. Również metal. Dalej, kolba w pełni plastik. Na kolbie znajdziecie tylko plastik i tylko trochę gumy. Gdzie jest guma? Gumę mamy tutaj, jak mamy pod policzek, tutaj jest guma, całkiem spoko sprawa, fajnie to zrobione. I ciekawe, żeby tu była guma. I oczywiście stopka kolby jest również gumowa. Cała reszta to plastik, cała rama i cała kolba jest to plastik, tak samo łoże, tak, ułożenie, nie wiem dokładnie jakby to nazwać. Łączenie jest również plastikowe. No, Czy jest to dobre wyjście, czy nie, no to różne można mieć zdanie. No o tym może powiem również zaraz. Dobra, co to teraz w ogóle jeszcze z ciekawostek takich fajnych powiem. Jest fajny patent na tłumik. Na tłumik ognia. Mamy tutaj, tak, nie wiem, czy będziecie widzieli, tu jest taki fajny bajerek dziwny. Na początku kminiłem w ogóle, jak to ma działać i w ogóle, a to wystarczy odciągnąć w tą stronę, podnieść i tłumik sobie po prostu wyciągamy. To jest po prostu <laughs> spoko sprawa, pierwszy raz to widziałem, nigdy nie miałem styczności z takim rozwiązaniem, całkiem spoko. Minusem jest to, że trochę się no, lata, nie? Ma lekki luz, ale o luzach też zaraz powiem. Tutaj mamy nakrętkę. To jest o tyle fajna, że tą nakrętkę możemy sobie bez problemu odkręcić. No w sumie to jest logiczne, bo skoro nakrętka, to można ją odkręcić. I mamy zwykły gwint na tłumik, na jakieś tam inne duperele, co kto lubi. Także spoko sprawa, to bardzo mi się podoba, moim zdaniem całkiem, całkiem fajnie wymyślone. I nie ma problemu nawet, że jak komuś się podoba bez niczego, to sobie może latać bez niczego. I sobie nie upierdzieli gwintu. I tak samo, jak zakładamy, musimy sobie po prostu trafić w te takie ząbki, bo jak widzicie, tutaj mamy takie wypustki. Także jak zakładamy sobie tłumik, to po prostu trzeba sobie trafić w te wypustki. Tak, jeśli sobie trafimy, no to w odwrotnej kolejności najpierw tą taką wypustkę trzeba pchnąć w tą stronę, później na dół, o, i się samo blokuje. Tylko tak jak mówiłem, takie wyjście całkiem fajne w sumie, ale ma luzy przez to. Tu masz to luzy, także jak komuś przeszkadzają luzy, no to sorry, ale nie spodoba mu się to. Mi tam to w sumie nie przeszkadza tak naprawdę. Zawsze można sobie jakoś tam dorobić na własną rękę. Kolejna sprawa. Spasowanie części. Tak na pierwszy rzut oka spasowanie nie jest złe, tylko jak już sobie zaczniemy coś tam się doszukiwać wszystkiego, no to tu tłumik trochę lata, tu gdzieś tam łoże przednie trochę lata, tutaj kompletnie nic. O, jeśli chodzi o body samo, to powiem wam, że jest miodzio, miodzio igła, nie poznasz, że Chińczyk. Ale reszta trochę lata. Tak samo kolba. Kolba też na lewą, na prawą może nie tak bardzo, ale góra, dół lata. Ale już wam mówię, dlaczego dokładnie. Ponieważ sama replika nie jest robiona na śrubach bezpośrednio, jak masa replik, tylko jest ona robiona na pinach. Tutaj mamy pin od chwytu od łoża przedniego, tutaj mamy chwyt od body, no i mamy chwyt od samej, znaczy chwyt, tfu, pin od samej kolby. Jest to rozwiązanie prawdopodobnie tak jak w oryginałach, nie jestem dokładnie pewny. I moim <laughs> zdaniem jestem tym naprawdę w sumie zaskoczony i to mi się bardzo podoba, że jest takie rozwiązanie, no bo bez problemu możemy sobie wyciągnąć, zmienić na przykład kolbę, wyciągamy sobie pin, Kolbę po prostu wyciągamy i sobie zmieniamy na inną. Docelowo i tak planuję zmienić kolbę na pełną, ponieważ nie wiem, jakoś tak zawsze mi się podobało. Plusem jest to, że jak ktoś nie lubi się bawić kablami, nie chce ich od razu zmieniać, to tutaj ma i tak złączki, więc tam je może sobie zrobić przedłużkę i tam je sobie wyrzucić na przykład do kolby, <laughs> jeśli ktoś ma taką chęć. Ja osobiście i tak prawdopodobnie na święta wrzucę nowe kable, MOSFET i tak dalej, więc mi to kompletnie będzie rybcia, jak te kable wyglądają, no ale jeśli ktoś nie chce się po prostu od razu na początku bawić w jakieś tam rozkręcanie, to no, warto wiedzieć moim zdaniem. Tak samo tutaj mamy pin, jeśli chodzi o baterię. Baterię właśnie chowamy we front gripie, tak samo pin wyciągamy. Nie wiem, czy będziecie w ogóle widzieli, może spróbuję wam pokazać na tym pinie. Ten pin ma tutaj taki drucik i ten drucik po prostu trzeba sobie dogiąć w dół i wtedy możemy wyciągnąć pin. Nie wiem, na ile będziecie to widzieli, bo mówię, problem z fokusem jest w tym aparacie. Jak ściągamy po prostu w dół, no właśnie, po prostu w dół i już mamy, czekajcie, wyłącz tego Facebooka, bo no, dobra. <laughs> I tak jak mówiłem, po prostu w dół i sobie ściągamy i znajduje nam się tutaj bateria. No i wiadomo, bezpiecznik, który i tak <laughs> jest do wywalenia. Nie wiem, w ogóle nigdy nie łapałem sensu dawania bezpieczników w replikach. Nie wiem, sam zawsze nigdy nie polecałem ludziom, a no, w replikach zawsze są. No, nie wiem, jakoś nie widzi mi się to. I tak, no, docelowo jest tutaj, znaczy docelowo, no, pierwotnie, bardziej to może słowo pasuje, jest tutaj bateria dwudzielna, tak jak widzieliście, no ale czy zupełnie każda inna też wejdzie, wystarczy, że rozmiarowo się wyliczy i bez problemu nam wejdzie. Także to nie ma większego znaczenia, tak jak mówiłem, ja tu wsadzę prawdopodobnie 1300, 7, 4, 30, no ale zobaczymy dokładnie, jak to jeszcze wyjdzie, no bo takiej w sumie używam do Beryla i myślę, że do MP5 też będzie spoko. Tym bardziej, że myślę, że ta MP5 będzie raczej pod no, mniejszą siłę, także bardziej pod ROW, myślę, że no, sprawdzi się. Dobra, pin włożony. No i plus jest taki, <laughs> że tak naprawdę ten pin i tak wam nie wyleci dzięki temu drucikowi. Nie wiem, czy przyszłościowo ten drucik trochę się nie wyrobi, no ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Oczywiście to, o czym nie powiedziałem, to hopup. Mamy tutaj dźwignię przeładowania. A, słuchajcie tego. A, jak pięknie brzmi. Co prawda to wszystko się łamie, dlatego nie polecam tak spuszczać, lepiej sobie tak zrobić. No bo zaraz nam cała dźwigienka pójdzie w pizdu i tyle z tej repliki będzie. Znaczy z tej samej dźwigienki, bo replika będzie działała nadal. To, co mamy tutaj, to mnie zdziwiło. Nigdy nie miałem styczności z takim hop-upem.
Z takim ramieniem. Nie wiem, czy będziecie to dokładnie widzieli, ale to jest po prostu taki kawałek plastiku. No i ten kawałek plastiku sobie przesuwamy. Regulacja jest tak dupna, że ja po prostu nie wiem, to trzeba jakoś... Nie wiem, będę siedział na świętach, będę kombinował, co z tym zrobić sensownego, bo wydaje mi się, że to będzie najsłabszy punkt całej repliki. To, że będzie się co chwilę rozregulowywał. Chodzi to tak lekko, że no, jakieś drgania i zapewne będzie to od razu nam się przestawiało. Dodatkowo ciężko w jakikolwiek sposób dokładnie sobie wyregulować ten hopup, bo raz, że chodzi strasznie lekko i dwa, że nie ma za bardzo za co złapać, no nie? Bo tutaj mamy tylko jakiś tam rowek, że niby paznokcia mamy sobie tam wsadzić, paznokcie przesuwać, nie wiem. Za cholerę nie wiem, co miał twórca na myśli, no ale tak to wygląda, nic z tym nie zrobimy. Jeśli chodzi o same bebechy, zapewne jest to, co we wszystkich innych cymach. W tej chwili nie będę tego dokładnie rozkładał, bo po prostu no, nie mam sprzętu w Warszawie, także ciężko mi dokładnie będzie powiedzieć. No, plomb nie widać żadnych, jeśli chodzi o plomby. No, ewentualnie mogą być na grzbiecie samego gearboxa. Oczywiście mamy miejsce na zawieszenie, tu jedno, tu drugie, wiadomo, do kolby sobie jeszcze można zawiesić bez problemu. I tak to by wyglądało. No, cena samej repliki, nie wiem teraz dokładnie po ile chodzi. Z tego co widziałem gdzieś na Gunfire'ze była za około 8 stówek, gdzieś tam indziej widziałem za około 7, także ciężko mi powiedzieć dokładnie. Coś w tych okolicach. No i tak to by wyglądało. Jeszcze teraz powiem Wam coś o samym magazynku. No, co prawda mówiłem, ale jeszcze nie wkładałem. Włóżmy sobie magazynek. Nie ma żadnego fajnego takiego dźwięku jakoś super, chociaż spróbuję teraz może tak z dźwiękiem jakoś. Nie ma nic takiego. Nie, gacie w dół nie lecą. Nie ma fajerwerków, ani nic, ale magazynek jest. Działa, podawać podaje. Teraz nie będziemy się bawić w strzelanie, bo jest dość późno. No, ale problem jest taki, że magazynek lata. No, nie dość, że to jest high cap, czyli będzie nam hałasował, to jeszcze dodatkowo dokładnie to będzie. Tak jak przód, tył jakoś bardzo nam nie lata. Lewo, prawo już dość mocno, góra, dół nic. Dlatego bez problemu będzie podawał, bo nic nie lata góra, dół, ale jednak na te boki ten luz występuje. No ale jak w każdym szanującym się Chińczyku luz gdzieś musi być. Tutaj jest na tłumiku, tu jest trochę na chwycie i na magazynku, no i trochę na kolbie, no, a reszta jest całkiem spoko. Także jak na Chińczyka, jak na Cymę, to moim zdaniem, przynajmniej ten egzemplarz, ja oceniam całkiem spoko. Jeszcze sobie rzucimy okiem może na jaki w ogóle silnik tu siedzi.
Aha, dobra. Oczywiście cięcie musiało być, żeby znaleźć dobry bit. No i dobra, no odkręćmy sobie silnik, zobaczmy, co tam w ogóle ciekawego siedzi. No, coś nam już to powie o replice. Jakby nie patrzeć dokładnie, nie będziemy, mówię, rozkręcać sobie repliki. To zapewne pojawi się gdzieś na świętach, jak przy okazji będę wymieniał kable, to rzecz jasna pojawi się od razu wtedy filmik z rozkładania samej MP5 oraz MOSFET. Nie pamiętam, czy budowę samego MOSFETu Wam już wrzucałem, czy jeszcze nie, no ale może się pojawi. Jeszcze kawałek trzeba odkręcić. Ale już widzę tu dobre zaskoczenie, już tu <laughs> dobry znak widzę. Czyli silnik z niebieską dupą. Cymowski silnik z niebieską dupą, tak, czyli te chińskie neodymy. No, całkiem spoko moim zdaniem, całkiem spoko. Sam do Beryla zainwestowałem dokładnie w ten silnik. No, jeśli chodzi o używane, chodzą w okolicach 7 dyszek, przynajmniej jak ja kupowałem, no 6-7 dyszek trzeba było dać. Także całkiem, całkiem spoczko. Już było właśnie, już podczas odkręcania coś tak mi się wydawało, że coś przyciąga, więc musi być coś mocniejszego, jakiś mocniejszy silnik. No ale po prostu jakoś tam nie byłem pewny, także to wtedy były domysły, a teraz fajnie wyszło, że jednak jest to silnik z niebieską dupą od Cymy, który jak najbardziej polecam w Berylu. Cały czas mi się dobrze sprawuje, nie ma z nim najmniejszych problemów. A propos Beryla, będę musiał go kurde złożyć, coś ostatnio go rozkładałem. Ale to dopiero na święta. Dobra, szybko sobie to skręcę. No i dobra, no i szybkie podsumowanie. Sama replika, tak jak mówiłem, dostałem ją za free, ponieważ wygrałem w konkursie Deltashop. Jak najbardziej Wam sklep polecam, stacjonarny. Rzecz jasna nie ma takiego asortymentu, jaki możemy znaleźć na stronie, ale jeśli sobie zamówimy na stronie, to bez problemu możemy sobie później u nich odebrać. Sam byłem, tak jak mówiłem, no asortyment w porównaniu do strony nie jest jakiś ogromny, ale nadal warto pójść i warto rzucić okiem, co ciekawego jest. Tym bardziej, że obsługa bardzo miła. Jak najbardziej polecam. No i sama replika, tak jak mówiłem, no niby to 800 zł, 8 stówek bym w życiu nie dał, ale to raczej wynika z tego, że ja po prostu w sumie nigdy nie kupuję nowych replik. Zawsze byłem zwolennikiem replik używanych i tego, żeby samemu sobie je naprawiać. Dlatego takiego hajsu bym za nią nie dał, no ale teraz się udało tak, że teraz u mnie wylądowała. Jeśli chodzi o samo spasowanie, jak na Chińczyka <laughs> przystało, są luzy, także tu nie ma co oczekiwać fajerwerków. Magazynek mógłby być zdecydowanie lepiej dopasowany. No, z podawaniem nie było problemu niby, ale no, ciężko też powiedzieć, jak to wyjdzie w praktyce, czy te luzy się jeszcze nie pogłębią.
Luz kolby. To, co może być dość problematyczne moim zdaniem przyszłościowo, bo jak to jeszcze się trochę wyrobi, ten plastik jeszcze zacznie się tam docierać, to te luzy mogą jeszcze być nieco większe, ale mówię, no ja osobiście docelowo tą kolbę i tak zmienię na kolbę stałą. Na sam front grip zmienię prawdopodobnie na ten pełny, bez risów i z samą latarką. Dodatkowo myślę dodać na górze szynę, ponieważ no <laughs> mamy OTH, więc fajnie by tu wyglądał. No i tak to wygląda, no tak jak mówię, replika godna polecenia moim zdaniem, całkiem fajna w wykonaniu. Jeśli chodzi o to, że cyma, no moim zdaniem za pierwszym razem jak wziąłem w rękę, mając porównanie z innymi replikami, no to byłem zaskoczony, że jest to rzeczywiście cyma, bo wykonanie było po prostu, no, moim zdaniem na pierwszy rzut oka bardzo dobre jak na Chińczyka. Wiadomo, jak na Chińczyka i cały czas mówię o tym jednym egzemplarzu. No, Chińczyk różnie może wykonać, w tym przypadku mu się udało. Także od siebie mogę jak najbardziej polecić zarówno replikę, jak i sklep Deltashop. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, łapkowania, no i wpisania w komentarzach, co myślicie na temat tej repliki, czy innych replik. Także dzięki za oglądanie, siemaneczko!